Cześć, tutaj Natalia z kanału Sami Zbudujemy. Widziałam kilka pytań na grupach, więc spontanicznie pomyślałam, że nagram wideo o tym, na co zwracać uwagę przy przeglądaniu, przy poszukiwaniu działek, jak to wyglądało z naszej perspektywy. Może te nasze kryteria trochę Wam pomogą w tym, żeby właśnie znaleźć wymarzoną działkę, dobrą działkę, taką, która będzie po latach Wam służyła. Więc w pierwszej kolejności, o, odwrócę sobie kamerę, żeby było wygodniej. W pierwszej kolejności zwracaliśmy uwagę oczywiście na budżet. Ustaliliśmy sobie, ile pieniędzy możemy wydać. Wiadomo, im mniej, tym lepiej, prawda? Druga kwestia, no to odległość od krytycznych dla nas rzeczy, czyli na przykład lotnisko. My z Damianem lubimy podróżować, lubimy wyjeżdżać. Zresztą Damian też ma taką pracę, że czasem musi wyjechać, dostać się poza Polskę. Więc no, nasze lotnisko, my jesteśmy z Małopolski, więc nasze najbliższe lotnisko to jest Kraków-Balice i sprawdzaliśmy odległość. Z drugiej strony ja jestem mega fanem chodzenia w góry, więc nie tylko Tatry, ale również Beskidy. Na to zwracaliśmy uwagę, jaka jest odległość z działki do Zakopanego. No i patrzyliśmy na pociąg. My jesteśmy osobami, które nie chciałyby, żeby samochód był taką główną formą transportu, ponieważ uważamy, że w pociągu nawet jak się jedzie godzinę, no to można coś zrobić, przeczytać, czy też chwilkę popracować. Dlatego też zwracaliśmy uwagę, czy to miejsce jest dobrze skomunikowane. No oprócz pociągu wiadomo też kwestia komunikacji miejskiej, no bo dzieci kiedyś przestaną być przez nas wożone, a my przestaniemy być szoferami i oni będą musieli sobie jakoś poradzić, żeby się do szkoły dostać, wyjść gdzieś ze znajomymi i tak dalej, więc na to zwracaliśmy uwagę. To są takie techniczne rzeczy. My sobie je przygotowaliśmy w formie tabeli, więc mam nadzieję, że Damian jak będzie obrabiał to wideo, no to pokażę Wam taką tabelkę, na którą patrzyliśmy, czyli odległość do stacji, ile kosztuje działka i tym podobne. No i tak padło, że po prostu będziemy mieszkać za Krakowem w kierunku Warszawy przy tej nowo budowanej SC. No a pozostałe rzeczy to już po stronie Damiana. On super, super zna geoportal, wie, co oznaczają konkretne linie, kolory i tak dalej, więc zanim w ogóle pojechaliśmy, jakby taki mieliśmy model poszukiwania, że ja przeczesywałam internet w poszukiwaniu ogłoszeń, Przygotowywałam dla Damiana, oczywiście jeśli działki spełniały kryteria, czyli najpierw zrobiliśmy sobie Excela, popatrzyliśmy, w jakich okolicach możemy się rozglądać, a następnie ja właśnie w tych okolicach miałam ustawione alerty na OLX-ie i na innych portalach, bo czasem OLX nie jest przyjazny dla tych sprzedających. Oczywiście robiliśmy też taką akcję, ja strasznie chciałam kupić działkę właśnie w ten sposób, no ale się nie udało. Czyli wydrukowałam karteczki i przyklejaliśmy te karteczki, jeździliśmy po prostu samochodem, przyklejałam te karteczki na słupach, na przystankach i tak dalej, że właśnie szukamy działki w tej okolicy, że jesteśmy młodym małżeństwem, że chcemy działkę powyżej określonej ilości arów. I numer był i do mnie, i do Damiana, bo pomyśleliśmy sobie o tym, że po prostu część osób może nie chcieć rozmawiać z kobietą, część osób może nie chcieć rozmawiać z mężczyzną, więc tak to wygląda. Aha, no geoportal. Jak jeździliśmy, no to mieliśmy kilka działek i ułożoną konkretną trasę, żeby przejechać od punktu A do punktu B. I oglądaliśmy sobie ich też wcześniej w Google'ach, czyli patrzyliśmy, czy na przykład ktoś ma jakiś zakład usługowy, czy dookoła będzie, wiecie, na przykład będzie głośno, albo jeżeli na przykład ktoś ma jakąś stajnię, no to czy też jakaś inna produkcja zwierząt hodowlanych, nie produkcja, hodowla powinnam powiedzieć. No ogólnie, czy są zwierzęta i że właśnie ten zapach się będzie utrzymywał, no to na to zwracaliśmy uwagę. My mamy działkę blisko torów, w sensie słychać, jak jedzie pociąg, ale to się dzieje raz na jakiś czas. Na pewno to jest lepsze niż mieć działkę tuż przy drodze, gdzie ten ruch samochodowy jest ciągle, jest stały. Także podziwiam wszystkich, którzy mieszkają przy tych, wiecie, nawet drogach krajowych, typu, nie wiem, 78, 79, które łączą Podkarpacie z Małopolską, no naprawdę. Więc mam nadzieję, że wideo przydatne, czyli my określiliśmy główne kryteria, te nasze potrzeby, czyli lotnisko, Tatry, pociąg, komunikacja miejska. Ja też oczywiście patrzyłam pod takim punktem użytkowym, czyli jak daleko będę miała do sklepu. Jestem fanem sklepu z czerwonym owadem i kropeczkami, także no, na to też zwracałam uwagę. Oczywiście martwiłam się o sąsiadów, wiecie, o te lokalizacje, ale jakoś tak nie czy się dogadamy. Co prawda to jest dla mnie jakieś tam zmartwienie, bo kupiliśmy działkę, na której przez 30 lat nic się nie działo, więc teraz mogą nas, wiecie, różnie odbierać, że przyszliśmy i hałasujemy.
podczas budowy. Natomiast bardziej patrzyliśmy właśnie pod tym kątem, czy w sąsiedztwie nikt nie ma tartaku, czy wiecie, nie będzie się kurzyć i tym samym wszystko na okna, na elewację i tym podobne. Aha, no i Damian też miał jakąś taką wiedzę, dla mnie ona jest oczywiście tajemna, ale myślę, że to nie jest jakiś rocket science, że widział, czy działka jest zalewowa i czy przez działkę po prostu spływa woda, że po pierwsze takie jest ułożenie trawy wtedy, że widać, że ta trawa jest tak jakby niesiona przez wodę, a po drugie są jakieś takie rośliny, które wskazują na to, że właśnie tam stoi woda, a wiadomo, działka budowlana wody nie lubi, w zasadzie chyba żadna działka, nawet ta rolna nie lubi, jak woda na niej stoi, więc to są takie rzeczy. Okej, no i ja co? Trzymam kciuki, żebyście znaleźli działkę, która Wam odpowiada. Oczywiście jej status prawny, no to jest jakaś taka osobna rzecz. I to na przykład ta nasza przygoda, że znaleźliśmy działkę w czwartej klasie działki rolnej, że właściciel był naprawdę ugodowy, mogliśmy złożyć zapytanie o warunki zabudowy, bo działka nie jest objęta planem zagospodarowania przestrzennego i dopiero wtedy kupić działkę. To naprawdę było super. Więc tak też się da, można rozmawiać z właścicielami. My przygotowaliśmy taki dokument pisany odręcznie, że jesteśmy zainteresowani, ale że potrzebujemy to sprawdzić. Jakbyście chcieli porady w tym temacie, to po prostu piszcie w komentarzu. Ja postaram się Wam taki dokument przedstawić, czy też napisać mniej więcej, co zawarliśmy. Nie byliśmy u żadnego prawnika, bo ja miałam obawy, że po prostu jeżeli ktoś zobaczy dokument prawniczy, gdzie są, wiecie, jakieś dzienniki ustaw, gdzie jest jakaś podstawa prawna, no to, że może się wystraszyć, także tego absolutnie nie robiliśmy. Więc trzymam kciuki raz jeszcze za działkę, wybierajcie dobrze, oglądajcie ją sobie w geoportalu, oglądajcie ją sobie na mapach Google, róbcie sobie listy działek, no i oczywiście to zestawienie główne tego, co Wy potrzebujecie, czego oczekujecie, żeby było, no wiadomo, czasem trzeba iść na kompromis, jeśli chodzi o, nie wiem, odległość. Dla mnie to jest trochę duża odległość, jeżeli chodzi o Kraków, ale wydaje mi się, że jeżeli dojazd pociągiem zajmuje około 40-50 minut, to powiem Wam, że czasem w Krakowie 10 km potrafiłam przejechać w godzinę, stojąc w korku w samochodzie i nie mogąc zrobić tak de facto nic, tylko popatrzeć sobie szybko na telefon, nie? Wiemy, jak to jest, jak się prowadzi samochód w korku. Okej, no to co, miłego i jeżeli chcielibyście o coś zapytać, żebyśmy coś nagrali, jakieś konkretne pytanie, no to po prostu dawajcie znać. Pa, pa!